Halo, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Vice City Stories. I tak, e, dzisiaj zrobimy przedostatnią praktycznie misję, bo tak zerknąłem na misję, jak one odbywają się i wychodzi z tego, że to jest przedostatnia misja, więc ja sobie to podzielę na dwa odcinki, czyli tą misję teraz i ostatnią misję w następnym odcinku. E, więc się nie zdziwcie, że będzie to ten na przykład taki krótki. E, druga sprawa co? No to żebyście zostawili łapeczkę w górę, tam na dole komentarz, no i subskrypcję, jeżeli jesteś nowy i się podoba seria. Więc no cóż, lecimy do Diaza w końcu na rozmowę. Zobaczymy, jaki on ma plan, żeby drugiego brata pozbyć się. Więc lecimy. Ponad wszystkim.
<laughs> Oh, Vic Vance, you ready?
What's going on, Diaz?
It's time for you to revenge the death of that girl of yours and bring the whole Mendez operation down. <laughs> You want a bump, man?
No.
Well, I do.
Ah, Jesus.
My spies tell me everything. This is the plan. The army just took delivery of some new attack helicopters. Meanwhile, Diego Mendez thinks he's untouchable just because no one could get him from the ground. So...
So, how about I sneak into the army base, steal a chopper, and use that to attack him?
<laughs> Si, senor.
Si, senor. Are you kidding me? That coke is doing something to your brain, buddy.
No, it just helps me think and get it on. It'll be easy, but you need help. Uh, what about Quentin? He can fly?
No thanks.
Huh?
Wait, I know. What about this guy, Phil? He's an old army buddy of mine.
I love him. Go get him.
All right.
This is it, man. No more Mendez. No more trouble for us. Ha ha ha!
Okej, czyli będziemy mieć misję z Philem.
Oh.
No to może być ciekawa misja. Nie powiem. Dobra, e, muszę pojechać po Phila. Więc dawaj mi tutaj auto. Te twoje. E, i gdzie jest Phil? E, Phil jest tutaj, dobra. Więc ja sobie mogę na spokojnie skoczyć. E... Jezu, ja jeździć nie umiem. E, skoczyć tędy. I tutaj na lewo i później podskoczyć do niego, dobra. O kurde, ludzie Mendeza. Dobra, uciekamy! Może się uda coś uciec. Mamy w miarę szybkie auto.
Dobra, czy ja ich mam zabić? Bo zabić.
This train stops here.
No nie.
Just cleaning the shit.
No jeszcze chcieli mnie przejechać. Tak, dobra. Jakoś trzeba będzie wziąć ich. E, znaczy Phila. Trzeba będzie wziąć. Widzę, że z nimi to będę miał masakrę. Oj, Mendez, ty se igrasz dzisiaj. Dobra, skoczmy tam i zobaczmy.
Phil, I don't know what to say. I'm going after Diego Mendez. I wouldn't ask for help if I didn't need it, but I need it. There's an attack copter up at the base. If I can get hold of it.
You need a decoy. Then I got all the decoy you're gonna need.
Aha. Wsiadajmy do furgonetki. Pewnie na stówę będzie coś się działo. Jedźmy do fortu. No dobra, pewnie Mendez będzie i tak nas gonić. Zaraz, bo to jest nieuniknione.
I, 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 uh, I, I can't believe she's gone.
A kto by mógł w to uwierzyć?
Sorry, Vic. She was a good soldier.
Ale czekaj, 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 dobra.
Uh, a good sister, I mean.
Ja sobie tylko wezmę H P K, bo jednak mam tego mało. Przed chwilą zrąbałem to. Dobra, dojedziemy tam do fortu. Tylko teraz którędy? E, tutaj na, na lewo będę musiał się kierować. Czyli tak jakbym na lotnisko jechał. I tamtędy będę mógł przejechać. No, z tego co pamiętam, to właśnie tamtędy będzie chyba najkorzystniej. Tylko czy Mendez nie będzie tutaj gdzieś kombinował, żeby mnie tutaj załatwić? To jest to pytanie. Bo podejrzewam, że może tak być. Bo znając tego człowieka, to będzie masakra. Yy, a Phil, czemu ty się nie odzywasz? Powiedz mi. Tak szczerze. Czy jesteś po prostu na mnie obrażony, czy też nie?
Czy ja się nie mylę, czy ta piosenka była... Nie, nie, nie. Myślałem, że była w Strażnikach Galaktyki. Jakby ktoś oglądał, to by wiedział dokładnie, o co chodzi i o jaką piosenkę. Ale dobra, jesteśmy pod fortem Mendez już. Znaczy, <laughs> pod fortem Mendez, pod fortem... Yy, jak to było, ten fort? Nie pamiętam teraz. Ale Mendez za to zapłaci nam. Co zrobił.
You're not gonna do anything stupid, are you, man?
We're breaking into a military base and I'm drunk. What could be more stupid? Don't worry about me. Don't worry about me. Louise! Yeah! <laughs> Suck on that!
Okidoki. Przeskoczyć nad odgrodzeniem do fortu Boxer. Znaczy, <laughs> nie wiem, jakby to określić. No patrz. Tak. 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 Wejdź do budynku. Jako sniki piki pójdziemy.
Hey, dead man.
Dobra, niech oni tam będą. A my tutaj wbijemy. Do budynku. I pierniczę to. Będzie raz dwa misja. Haha. Znajdź pomieszczenie kontrolne.
This might sting a little.
Okej. Chyba tutaj gdzieś będzie pomieszczenie kontrolne. Tak. Helikopter. Strażnicy będą starali się zabrać Huntera w bezpieczne miejsce. Mhm. Czyli tak, muszę wyjść, mam na to trzy minuty. I oczywiście <clears throat> pełno strażników będzie? Czy też nie? No nie. Nie masz tylu. Dobra, załatwimy ich.
O kurde, panie. Odlot za dwie minuty. Muszę jakoś tutaj to zrobić.
This shit is over.
Dobra, tutaj jest jeden go mniej.
Say hello to Mister Death.
Jak mi się uda, no teraz dwa polecimy. Okej. Wow. Dobra, udało się. Więc możliwe, że będzie bardzo króciutki odcinek. Szczerze mówiąc. Dobra, lecimy tam, gdzie mamy lecieć. Czyli do Mendeza, znaczy do Diaza. Bo u Diaza chyba będziemy mieć ten, ten patent. Tak, u Diaza, więc bardzo krótka ta misja będzie. Nic nie widzę. Okej, udało się jakoś wylądować. Mamy Huntera. Bardzo łatwo zrobiłem tą misję. No i co? Przyszły tutaj teraz nam kasa przyszła, co nie? Wypłata. I na pewno jedną dzielnicę, znaczy jeden budynek straciłem. A nie, nie straciłem, z tego wychodzi. No ale cóż. E, dobra, więc e, co tutaj mamy? Martinez. Czas e, na ostateczny, na ostateczne porachunki. Do zobaczenia. O, no to będą ostateczne porachunki. Ja tak widzę, że raczej będą chyba raczej, będzie chyba jeden odcinek. Tak sądzę, tylko muszę skoczyć kupić kamizelkę i zaraz wracam. Dobra, kochani, jednak nie będziemy robić tego odcinka wydłużonego, czyli o kolejną misję, tylko zrobimy to po prostu w następnej, yy, następnym odcinku, ostatnią misję, więc to tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji, więc to tyle, trzymajcie się, bye bye.